Witam Cię serdecznie na moim kanale. E, kolejna próba nagrania filmiku, ciągle coś mi przeszkadza. Mam nadzieję, że uda mi się w miarę sprawnie. E, chcę dwa filmiki w jednym dzisiaj Wam zrobić, czyli zaprezentować katalog numer trzy, który jest ważny od trzynastego lutego, czyli minionego wtorku, do czwartego marca. E, I także zaprezentować to, co znalazło się już w takim moim małym pierwszym zamówieniu właśnie z tego katalogu. E, nie pozakładałam już sobie tutaj kartek, mam nadzieję, że jakoś tak w miarę szybko uda mi się z Wami tutaj ten katalog przejrzeć. Pierwsza strona to już oczywiście z, yy, przedstawiona jest nasza nowa woda. Też taką fajną opcją jest folijka, którą można sobie odkleić i zobaczyć, jak ten zapach się prezentuje. Zapach wchodzi w cenie dziewięćdziesiąt złotych, zapach typowo kwiatowy z nerolą, jaśminem, tuberozą, piwonią i ylang ylang. Na następnej stronie jest mm, przedstawiony ten zapach yy, klasyczny, zapach, który był jako pierwszy Miss Giordani. On się prezentuje w ten sposób. Buteleczka właśnie, buteleczki są takie same, tyle że różnią się oczywiście zawartością. Ta woda floral jest bardziej różowa, ta jest bardziej bursztynowa. No i ten zapach jest już owocowo-kwiatowy, co mi osobiście dużo bardziej odpowiada, bo jest tutaj i sorbet z mango, też nerola i czerwony pieprz. Ta nerola właśnie to chyba będzie taki składnik, który będzie się przewijał przez tą serię, jeżeli jeszcze więcej zapachów tu wymyślą, ale mi osobiście dużo bardziej pasuje. Cena też dziewięćdziesiąt złotych. No i warto zwrócić uwagę, że przy zakupie któregokolwiek z tych zapachów, czy tego, czy tego naszego nowego, puder w perełkach z serum, też yy, Giordani Gold, możesz mieć za jedyne dziesięć złotych. Myślę, że rzecz warta uwagi. Kolejne strony to też zapachy, właśnie zapachy, ale też jako nowość yy, pojawi się tutaj serum yy, Age Definition, z, yy, nie serum, przepraszam, podkład z serum, który jest tym razem w wersji typowo wegańskiej. Właśnie myślę, że <clears throat> tak tu przynajmniej to wygląda, że jeżeli nie wszystkie, to większość produktów z serii Giordani Gold będzie właśnie produktami wegańskimi, czyli tylko na bazie produktów roślinnych. Te produkty nasze otrzymują znaczek firmy Vegan Society, która niewielu produktom ten swój symbol przyznaje i która ma bardzo restrykcyjne normy, jeżeli chodzi właśnie o uznanie danego produktu jako typowo wegański. Ja Wam chcę tylko przypomnieć, że poprzednia wersja, taką sobie <laughs> właśnie kupiłam, to było ten Age Definition właśnie z serum, yy, nie w wersji wegańskiej i też nie miało tego, który ma ten nowy, yy, ochrony U V A S P F dwanaście. Ten poprzedni właśnie wyglądał w ten sposób z czarną nakrętką i z takimi złotymi zdobieniami. Nowy ma już całą złotą nakrętkę. Jest sześć kolorów do wyboru. Zwracam uwagę Waszą tylko, że są nowe nazwy tych, tych yy, y, kolorów, więc nie sugerujcie się tym, co, co do tej pory miałyście, więc jeżeli do tej pory najjaśniejszym był z reguły kolor Porcelain, tym razem jest on już, jak widzicie, w środeczku. A jaśniejsze są wanilie, wanilia Neutral i wanilia Cool, oczywiście o różnych odcieniach, zimnym i cieplejszym. Zwróćcie na to uwagę, proszę, wybierając też któryś produkt dla siebie. Te um, um, podkłady <clears throat> część z Was miała okazję wypróbować sobie w próbkach, które zakupiłyście i możecie sobie sprawdzić, który najbardziej Wam odpowiada. Na kolejnych stronach kolejne produkty z serii Giordani Gold. No i tu chcę zwrócić tylko Waszą uwagę na bazę, która jest też z serum, w takim samym opakowaniu, które mi się zawsze mylą. I sama baza jest taka opalizująca w swojej formule w buteleczce, natomiast na ręce, mm, oj, ciężko się tu coś tą nakrętkę, no i bardzo dobrze ściąga. Wygląda ona w ten sposób, już Wam tu pokażę. Wygląda na przeźroczystą, wchłania się bardzo, bardzo szybko. Ta mokrość, że tak powiem, ustępuje bardzo szybko, jest bardzo delikatna, zapach też taki bardzo delikatny, wręcz powiedziałabym kosmetycznie neutralny. Cena trzydzieści siedem złotych, strona siedemnasta. Kolejne produkty, na które warto zwrócić uwagę, to już sobie tu szybciutko postaram się przejść do tego. Um, tu są właśnie produkty, które w tej chwili można kupić, żeby wysyłka była darmowa. No i już strona dwudziesta szósta, siódma to zestaw kosmetyków Blooming Blossom. To są kosmetyki do ciała, krem, mydełko i pod prysznic żel, które można w zestawie kupić w cenie trzydziestu złotych. W pojedynczo kupując, no to wychodzi to oczywiście drożej. Zapach taki delikatnie kwiatowy, ja bym powiedziała nawet taki pudrowo-kwiatowy. Bardzo delikatny, nieintensywny, nie, że tak powiem, nie denerwujący, co jest ważne w przypadku kremów do rąk. Krem, ja ten cały zestaw mam. Hmm. Już Wam go tu zaprezentuję. Żel pod prysznic o tradycyjnej pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Kremik też o pojemności siedemdziesiąt pięć mililitrów, czyli taka tradycyjna. I do tego jest mydełko, które, zwróćcie uwagę, tylko że w katalogu wydaje się dużo ciemniejsze, natomiast w realu ma taki bardzo bladziutki różowy kolor. Myślę, że świetnie się będzie prezentowało właśnie w łazience na ten wiosenny czas. Zapach też można wypróbować. No i coś, na co ja czekałam i z powodu czego właśnie zrobiłam to małe zamówienie już wcześniej. Chodzi o zestaw kosmety- kolczyków. Ja jestem taką sroczką, bardzo uwielbiam nowe kolczyki, nowe akcesoria.
z tej serii <laughs> co jakiś czas sobie fundować. No i tym razem właśnie zafundowałam sobie zestaw tych kolczyków, które są tutaj w cenie trzydziestu pięciu złotych na stronie trzydziestej. One przychodzą w takim srebrzysto-szarym opakowaniu, zapakowane też jeszcze w bibułkę, żeby wszystko było elegancko i bezpiecznie. No i sam zestaw na tekturce prezentuje się w ten sposób. Nie wiem, czy to tu będzie dobrze widać, ale one pięknie błyszczą. Naprawdę prezentują się rewelacyjnie. Mają wszystko to, czego ja od biżuterii wymagam, <laughs> więc blask i nie i bezpieczeństwo, że tak powiem, bo moja skóra jest wrażliwa, ja jestem uczulona na wiele produktów, między innymi na nikiel zawarty w przeróżnych i rzeczach, które mogą dotykać mojej skóry i te, które są nawet w wodzie. A te mm, produkty Oriflame, które do tej pory wszystkie miałam, one są dla mnie bardzo dobre, bo po pierwsze mnie nie uczulają, co jest dla mnie bardzo ważne. To jest zawsze stop metalu taki, który jest bardzo przyjazny dla naszej skóry, a po drugie nigdy nie śniedzieją, nie zachodzą jakoś, nie matowieją. Dlatego ja te produkty zawsze bardzo lubię, no i też Wam polecam, jeżeli któraś z Was chciałaby sobie sprawić taki mm, upominek, taki prezencik, rozpieścić się w ten sposób na Dzień Kobiet, no to zapraszam. No i kolejne rzeczy, które tu możemy w tym katalogu znaleźć. Na następnej stronie jest inny zestaw yy, też biżuterii. Na co warto zwrócić uwagę? Strona trzydziesta druga, trzydziesta trzecia. Jeżeli wydasz sześćdziesiąt dziewięć złotych z tego katalogu, yy, krem na dzień z serii Royal Velvet można kupić w cenie czterdziestu złotych. Na następnej stronie są pozostałe produkty z tej serii. Krem nocny, pod oczy, kapsułki i maseczka. Myślę, że warto też na wiosnę zainwestować właśnie w ten krem, który ma opcję ujędrniającą i poprawiającą przede wszystkim kontur naszej twarzy. Więc dla osób, które już czasem po trzydziestym piątym roku życia zmagają się, że tak powiem, z naszą grawitacją ziemską, z przyciąganiem i ich twarz zaczyna zmieniać swój jędrny owal do tej pory, to warto w taki kremik zainwestować i przeprowadzić sobie na wiosnę taką kurację tymi właśnie kosmetykami. I strona trzydziesta siódma, trzydziesta ósma to są perfumetki, pięć tutaj mamy do wyboru w cenie trzydziestu dwóch, trzydziestu trzech złotych jedna, bądź dwudziestu siedmiu przy zakupie dwóch z nich. Ja dwie te perfumetki już mam, chciałam Wam pokazać, każda ma pojemność osiem mililitrów, więc nie za dużo, nie za mało, a do torebki myślę w sam raz taka perfumeteczka. Też nie jest ciężka, co cienkie szkło w tych perfumetkach, co też jest ważne dla naszych przeładowanych, ciężkich torebeczek. Ja mam akurat właśnie e, nasze perfumy Essence and Co i e, Divine.
Woda perfumowaną, perfumetki idealne dla każdej z nas. Kolejne produkty. Kolej, na kolejnej stronie zwracam Waszą uwagę, strona trzydziesta ósma. Można było zakupić yy, próbki wód Nordic Waters dla niej i dla niego. One są, ta dla, nie, dla niego jest na późniejszych stronach. Same próbeczki w cenie trzy pięćdziesiąt w takim kartoniku. Myślę, że warto też się zapoznać z tymi zapachami na wiosnę. Zapachy takie wodno, wodno-kwiatowe. Tak, wodno-kwiatowe. Czyli lekkie, delikatne. Na następnej stronie można kupić próbki. Na stronie czterdziestej z kolei yy, dużo intensywniejszych zapachów So Fever Ecstatic. Dla niej i dla niego zapachy znowu ogniste, cieplejsze w swojej yy, nucie zapachowej. No i strony kolejne to kolejna porcja przeróżnych zapachów, te, które znacie, lubicie. Na stronie czterdziestej dziewiątej, od strony czterdziestej dziewiątej i kolejnych dwóch stronach to zapachy Love Potion. W poprzednim katalogu można było zakupić próbki tych zapachów i też sobie wypróbować. W tym katalogu są one w cenie wszystkie siedemdziesiąt złotych z czterdziestodziewięcioprocentowym rabatem. No i kolejne strony to zapachy dla niej, dla niego. Dla niego też sporo zapachów. Na stronie sześćdziesiątej siódmej jest zapach, który zamawia moja przyjaciółka, bardzo go lubi dla swojego męża. Ascendant Intense, zapach e, intensywny, zapach ciepły, zapach głęboki, orientalno-korzenny. Dla tych z Was, które lubią swo-, na swoich mężczyznach taki zapach, to też bardzo, bardzo go polecam. No tu jest właśnie ten zapach dla niego, aromatyczno-wodny, Nordic Waters w cenie siedemdziesiąt, siedemdziesiąt złotych o pojemności siedemdziesięciu pięciu mililitrów. Jak zwykle nie wiem dlaczego panowie mają dużo większe te swoje wody zapachowe. No i strona siedemdziesiąta piąta, to przypominam, jest w promocji w tej chwili w cenie dwudziestu złotych. Olejek do ust w trzech różnych opcjach. Jak widzicie, ja mam tą wersję plum najciemniejszą, która tu na zdjęciu jest dość jasna, a w rzeczywistości ciut ciemniejsza i tak właściwie wszystkie te olejki podbijają jedynie koloryt naszych ust, ale przede wszystkim zapewniają naprawdę długotrwałą miękkość i nawilżenie. Wypróbowałam na sobie samej, więc polecam. Na następnych stronach yy, przeróżne opcje naszych szmineczek. <coughs> I coś, na co chciałam zwrócić Waszą uwagę, na ze strony osiemdziesiątej piątej i dwóch kolejnych, to takie małe sztyfciki w cenie czterdziestu pięciu złotych.
Wydaje się rzecz droga, ale ten sztyfcik, moje drogie, to wielofunkcyjny kosmetyk, który możecie zastosować na ustach, na oczach i na Waszych policzkach. Możecie go zastosować do różu, do konturowania bądź do podkreślenia Waszych oczu czy ust. Jest produkt brązujący, produkt rozświetlający, produkt, który ma w sobie właśnie różowy koloryt. Także myślę, że warto mm, z tych produktów też skorzystać i też odchudzić tym samym nasze torebeczki, nasze kosmetyczki, które są z reguły przeładowane wszelkiego typu właśnie produktami, a tu macie w jednym kosmetyku yy, dwa, trzy rzeczy w zależności od tego, który kupicie. Strona dziewięćdziesiąta czwarta to produkt, który też znalazł się w moim zamówieniu. Produkt yy, The One do makijażu, yy, do demakijażu właściwie, ale ja go polecam też do demakijażu oczu. Szczególnie dla tych z Was, które myją swoje twarze żelami. <clears throat> Żele nie są zbyt polecane do demakijażu naszych oczu, a płyn jest bardzo delikatny, na bazie wody. Bardzo za-, polecam go też do demakijażu tych z Was, które mają skórę wrażliwą. Z wiekiem ta skóra wrażliwa robi się tak czy siak, także prędzej czy później z takiego e, produktu trzeba będzie skorzystać, który będzie naszą skórę e, właśnie koił po mm, przy zmywaniu. No i produkty The One, produkty, które się już pojawiały, gąbeczki do podkładów w cenie dwudziestu złotych, dwie pięknie zapakowane w serduszko. I strony sto piąta i dalej to znowu promocje na moje ulubione kosmetyki wegańskie. Want. Ja uwielbiam te kosmetyki. Znowu pewnie na lato się w nie zaopatrzę. Tu jest produkt y, retuszer, który jest też, może być bazą pod makijaż jak najbardziej. Produkt, który w swojej kolorystyce jest taki beżowo-różowo rozświetlający. Jest bardzo... Na dłoni wydaje się, że jest dość intensywny, ale po, Wam powiem, po nałożeniu skóra tylko pięknie po nim się błyszczy i troszeczkę ujednolica koloryt. Dla tych z Was, które mają jeszcze skórę nieskazitelną, bez żadnych przebarwień czy wyprysków, to taki produkt wystarczy na lato zamiast podkładu, po prostu tylko rozświetlenie Waszej skóry. I z kolei coś na stronie kolejnej w cenie pięćdziesięciu dwóch złotych, krem, który uważam w tej chwili za niezbędny porą letnią, krem Want Bomba Wodna. Kremik jest zapakowany, nie można się dostać do środka. I trochę szkoda, bo ja uwielbiam mm, rozkrawać te różne produkty, żeby wydobyć wszystko z nich. A ten produkt jest zapakowany, więc mimo że używałam go poprzednim latem, jeszcze mi trochę zostało. Na tą ciepłą porę znowu mi zostanie. Pojemność pięćdziesiąt mililitrów. Krem mega nawilżający. Krem polecam do wszystkich skór.
Szczególnie tych, które mają problemy z przesuszeniem, szczególnie tych, które cierpią w tym okresie zimowym od kaloryferów, ale też letnim z powodu słońca i także do skór wrażliwych, bo są to produkty wegańskie. No i teraz uciekło mi to, co już tu z Wami oglądałam. O, są. Na kolejnych stronach produkty oczyszczające też do skór młodych i coś, co ja sobie też kupiłam, seria Love Nature, yy, kupiłam tonik, yy, bo ostatnio dowiedziałam się też od mojej pani kosmetolog, że yy, nawet po płynach micelarnych, czego do tej pory nie wiedziałam, warto skórę stonizować właśnie wszelkiego typu tonikami, więc tonik yy, w pielęgnacji dziennej, tonik w pielęgnacji wieczornej jest nieodzowny. Ten z wodą kokosową w cenie dwudziestu złotych na stronie sto dziesiątej, ale są też jeszcze, jest tonik też na stronie zaraz następnej z owsem organicznym i jagodami goi. Konik, to jest, to jest kojący, przepraszam, kojący płyn micelarny dla skóry też bardzo wrażliwej i tonik z kolei dla skór tłuściejszych, skóry, które wymagają intensywniejszego oczyszczenia. Wszystkie są w cenie dwudziestu złotych z drzewem, z organicznym drzewem herbacianym i limonką. Też bardzo, bardzo Wam polecam. Na stronie sto czternastej warto zwrócić uwagę, można kupić serum w obniżonej cenie dwudziestu siedmiu złotych przy zakupie dowolnego innego produktu z serii Optimals, serum mocno nawilżające. Ja akurat tego serum nie kupiłam, mam jeszcze inne, muszę je wykorzystać, ale kupiłam z kolei płyn micelarny kojący, bardzo delikatny, też z serii The One, z serii Optimals w cenie dwudziestu pięciu złotych, strona sto szesnasta. Ja Wam powiedziałam, że latem i w porze właśnie takiej wiosenno-letniej uwielbiam właśnie korzystać z płynów micelarnych, więc kupiłam sobie. To był też produkt, który można było kupić, żeby nie płacić za dostawę, no i z tego właśnie skorzystałam. I coś, na co chcę Wam zwrócić uwagę, szczególnie teraz właśnie po tym okresie zimowym, kiedy znowu wiosenną porą będziemy odsłaniać nasze piękne szyje i dekolty. Serum do szyi i dekoltu serii Novage, seria klinicznie przebadana. Seria z produktami zawierająca już produkty, które są bardzo aktywne na, dla naszych cer. Bardzo, bardzo Wam te, ten, to serum polecam w cenie pięćdziesięciu pięciu złotych. Warto sobie też taką kurację na wiosnę zrobić, żeby nasze dekolty też troszeczkę tej e, pielęgnacji zażyły, nasze szyje, na których skóra jest dużo cieńsza niż na naszej twarzy i które wymagają właśnie też nawilżenia, e, specjalnego ujędrnienia, zaopiekowania się tym obszarem naszej skóry. Kolejne produkty to wszelkie um, Witaminy i minerały z serii Wellosophy, które tu możecie sobie też zobaczyć. Bardzo warto je kupić. I kolejne produkty z serii, yy, serii Duology, seria produktów do włosów. Świetna rzecz, ja wypróbowuję większość z nich już wypróbowałam, naprawdę sprawdzają się idealnie. Taka uwaga tylko dla Was, jeżeli kupujecie szampony, to co jakiś czas pojawiają się takie opakowania zbiorcze, które zawierają w sobie jakby dwie butelki nawet danego szamponu. No i cenowo oczywiście opłaca się to dużo, dużo bardziej, bo taka saszetka podwójna, że tak powiem, kosztuje trzydzieści siedem złotych, kiedy jedna kosztuje dwadzieścia osiem, więc cenowo to naprawdę warta rzecz zauważenia. A ja akurat chcę Wam tu pokazać coś, co używam sama od jakiegoś czasu i z czego jestem bardzo zadowolona. To jest tonik do skóry głowy w cenie trzydziestu siedmiu złotych, strona sto czterdziesta ósma, pojemność siedemdziesiąt pięć mililitrów. Tonik z taką, no ciągle ruszam tym moim aparatem, przepraszam <laughs> Was za te wstrząsy niechciane. E, tonik z pipetką, tonik w takiej e, żółtawej, lekkiej formule, wodnista taka formuła, pipetką właśnie można go łatwo nałożyć na wszystkie miejsca na naszej skórze głowy, które potrzebują wzmocnienia, jeżeli chodzi o właśnie problem z wypadaniem, z przerzedzeniem naszych włosów. Myślę, że po zimie też dobra rzecz, kiedy nasze włosy w większości obciążone czapkami, e, różnymi kapucami też mm, swoje przeżyły. Mieliśmy parę mroźniejszych dni, więc warto, myślę, się też o nasze włosy troszeczkę zatroszczyć. Co tu jeszcze mamy w tym naszym katalogu, na co warto zwrócić uwagę? Produkty oczywiście do pielęgnacji stóp, strona sto sześćdziesiąta, sto pięćdziesiąta trzecia, przepraszam. Przypominam, że te produkty, które mają taki właśnie czerwony znaczek, taki biały, yy, biały plusik na czerwonym tle, to są tak zwane kosmoceutyki, czyli one zawierają w sobie też produkty, które mają już w sobie związki lecznicze, nie tylko pielęgnacyjne, ale też lecznicze. Jest tu właśnie produkt na pękające pięty i na tak zwane mozele, też bardzo sobie chwalą moje klientki. Serum do stóp w cenie każdy dziewiętnastu złotych. I przypominam, że w poprzednim katalogu weszły nowe żele pod prysznic. Ja sobie kupiłam ten z ananasem. Bardzo mi się sprawdził. Świetny naprawdę jest. Uwielbiam takie owocowe e, kompozycje w mojej łazience. Wiem, że w przyszłym katalogu wejdą kolejne odsłony zapachowe tych z, żeli pod prysznic. W tej chwili każdy w cenie piętnastu złotych. No i strony późniejsze to wszystkie strony, które możemy za, e, zaopiekować naszą skórę właśnie w tym czasie wiosennym, czasie świętowania kobiecości, wiosenności, jakby odnawiającej się przyrody. Możemy zaopiekować naszą skórę przeróżnymi produktami, między innymi też zawierającymi mleko i miód. Seria Milk and Honey się kłania z, ze skrabem do ciała, wygładzającym cukrowym, ale także żelem pod prysznic, mydłem do rąk i całego ciała, miękkimi ręczniczkami. Każdy coś, myślę, dla siebie znajdzie. Seria Swedish Spa z maseczką do rąk, z kremem do ciała, właściwie takim masłem, które świetnie też nawilża naszą skórę, a jednocześnie takie doznania właśnie arktyczne, nordyckie ma w sobie. Moja ulubiona seria Essence and Co z werbeną i limonką o takich cytrusowych zapachach. No przepiękna, ja tą serię uwielbiam. No i coś, co wraca znowu w promocji w dużej ilości odsłon zapachowych i właściwościowych, że tak powiem, dodatkowych, to nasze miodki. Kupując dwa, yy, za każdy zapłacisz jedynie dziesięć złotych. Ja tych miodków trochę zakupiłam, bo mm, dużo dziewczyn było chętnych właśnie, żeby znowu zaopatrzyć się w te miodki. One w tej chwili mają nowe dwukolorowe odsłony, mam ich chyba z dziesięć. Można też zakupić w takim zestawiku za trzydzieści osiem złotych w pudełeczku prezentowo, jeżeli chcesz komuś sprezentować. Także kremiki do rąk, takie małe, bodajże pojemność osiem mililitrów, o ile dobrze pamiętam. Coś około tego, o zapachu przeróżnych herbat, kremiki idealne do rąk, też zapakowane w pudełku prezentowym. <coughs> Ja Wam dziękuję za przegląd tego katalogu, za przegląd mojego zamówienia. To pudełko właśnie, o, jeszcze z tymi miodkami też się znalazło w moim zamówieniu, więc Wam pokażę. Wygląda ono w ten sposób, takie dość spore, chociaż miodki malutkie, no ale jeżeli ktoś chce mieć w formie prezenciku. No i najnowsze katalogi, <clears throat> które zawsze kupuję, bo część z Was lubi je po prostu w formie papierowej sobie przejrzeć. Tu jest zapowiedź nowej odsłony różowej, różowej naszego kultowego tuszu do rzęs Wonderlash. Świętujemy siedemnaście lat wspaniałych rzęs. Tusze, które wiele z Was, w tym ja, uwielbia, które są kultowe i przez Was ukochane i zawsze czekacie na promocję, więc przygotujcie się w tym katalogu czwartym na początku marca, a także nasze już kultowe też i od wielu lat y, bardzo lubiane, często kupowane. To akurat cztery odsłony naszych dezodorantów w kuleczce Activelle, które mm, są bardzo łagodne dla skóry, zapewniają poczucie świeżości, a jednocześnie na przykład ten srebrny nie zostawia białych śladów na ubraniach.
Ten z kolei jest bodajże bawełniany, więc jest bardzo delikatny dla skóry. Ja Wam polecam to wszystko. Zapraszam do zapoznania się z, ka- z katalogiem, z tymi produktami, które myślę każda z Was coś wybierze dla siebie, aby rozpocząć pięknie ten nowy wiosenno-letni sezon w naszych, dla naszych ciał, <laughs> dla naszych skór, dla naszych nosów, zapachów. Poproszę Was jak zwykle o łapkę w górę pod filmikiem, jeżeli Wam się filmik podobał. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Dziękuję za wszystkie dotychczasowe Wasze polubienia, za nieliczne na razie komentarze. Zapraszam do komentowania pod tymi filmikami. Podzielcie się Waszymi wrażeniami z używania tych kosmetyków, które były dla Was super odkryciem, które używacie od dłuższego czasu, które być może nie spasowały Wam w żaden sposób. To też cenne informacje nie tylko dla mnie, ale dla każdego, kto ten filmik będzie oglądał. Dziękuję Wam za, do, za cały dzisiejszy spędzone dwadzieścia pięć minut razem. Do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się w ten piękny, słoneczny dzień.